Bardzo często można Cię spotkać na terenie Ośrodka Przygotowań Olimpijskich w Zakopanem.
Dokładnie tak. Jestem tutaj stałym gościem, przyjeżdżam na zgrupowania pływackie, przygotowując się do najważniejszych imprez sportowych. Jest to dla mnie idealne miejsce do treningu, do regeneracji, a plus do tego jest fajna odnowa biologiczna, dzięki czemu jestem cały czas na topie w swoich startach, w swoich przygotowaniach i w rywalizacji sportowej.
Jakie są obecnie Twoje plany?
W tej chwili przygotowuję się do Mistrzostw Świata w Londynie, które odbędą się we wrześniu, 9-15 września, moje starty 11 i 13 września.
Czy Tokio 2020 już tam gdzieś z tyłu głowy jest?
Dla mnie najważniejsze to jest podnoszenie swojej świadomości pod kątem treningu, plus do tego poprawienie wyników sportowych. Na pewno docelowo tak.